Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Książek Zbójeckich. Dzisiaj w składzie jak zawsze, ale Arleta troszeczkę nie domaga, ponieważ oficjalnie rozpoczęliśmy sezon bólów gardła, gorączek, gryp i
Więc bardzo Was przepraszam, będę chrypieć, charkać, mogę również smarkać, ale postaram się robić to dyskretnie, a to dlatego, że zaraziła mnie moja rodzina i dlatego też dzisiaj porozmawiamy sobie o rodzinach.
taki pomysł.
Ale tak. Oczywiście o rodzinach literackich i w dodatku o literackich rodzinach groteskowych, ale nie tylko literackich, bo też trochę filmowych, bo tak jakoś nam przyszło do głowy, że rodzina to jest siła i odwieczny <laughs> motyw, prawie jak miłość, śmierci i pijaństwo.
Nie tylko literackich, tak. Stwierdziłyśmy, że tak. Naszą główną, naczelną propozycją, którą Arleta przeczytała dosłownie na świeżo, a ja...
I czytam drugą część.
Tak. A ja miałam przyjemność czytać już jakiś czas temu i recenzja jest na kanale na YouTubie, którą gdzieś tam Wam tutaj podlinkujemy. Jest Arystokratka Evzena Boczka.
<laughs> To jest Czech, więc mamy czeską rodzinę, co już zapowiada naprawdę dobrą zabawę i ucztę literacką.
Dobrą zabawę.
I rzeczywiście od pierwszego zdania właściwie nie zawiedziecie się, jeśli pomyślicie w kategorii czeskiego humoru.
Humoru. Słuchajcie, czeska rodzina. Jeżeli oglądaliście moją wcześniejszą recenzję, to mniej więcej wiecie, o co chodzi. Zachęcamy Was gorąco do sięgnięcia, bo te książeczki nie są obszerne. To jest gdzieś, ja nie wiem, 200 stron w druku.
No niepełno, tak.
Jest to historia właśnie czeskiej rodziny, w której ojciec otrzymuje nietypowy spadek, mianowicie, znaczy nie spadek, to jest taką posadę.
Nie, to jest inaczej. Jest sobie czeska rodzina, która mieszka...
Nie, nie, to jest inaczej.
Nie, to nie umiesz, ja powiem, ja.
<laughs>
<coughs> Słuchajcie, jest sobie czeska rodzina, która mieszka w Stanach Zjednoczonych.
No dobrze. Tak.
Zaznaczamy, że matka w tej rodzinie jest rodowitą Amerykanką.
Tak.
Natomiast ojciec jest Czechem, narratorka, nasza tytułowa arystokratka, również jest półczeszką. No i okazuje się, że odzyskują właściwie zamek w Czechach o nazwie bodajże Kostka.
Mhm. Tak.
Tak, to jest taki majątek rodowy, który był przez pokolenia tracony, oddawany, tracony, oddawany, tak i oni jakby otrzymują ten zamek jako swoją własność i tam ze Stanów przeprowadzają się po to głównie, żeby jakby to dziedzictwo rodowe podtrzymywać, po to, żeby trochę pobyć tymi arystokratami, ale też po to, żeby na tym zamku zarabiać, a w sposób Dość specyficzny, ale też charakterystyczny, mianowicie udostępniają zamek do zwiedzania turystom.
Wyjeżdżając ze Stanów Zjednoczonych, ojciec rodziny, który no zdecydowanie jest tutaj kwintesencją wszelkiej groteski w każdym tego słowa znaczeniu, ma takie wyobrażenie, jak mówi Arleta, czyli że będzie arystokratą, że będzie bogaty i że będzie mieszkał na zamku. Natomiast bardzo szybko okazuje się, że to zupełnie nie tak i ta posada, ten majątek to jest tak naprawdę krzyż, który trzeba dźwigać każdego dnia i jakby zarabianie na utrzymanie zamku, co jest bardzo drogie, to jest po prostu charówka, którą ta rodzina podejmuje codziennie, właściwie przez całą dobę. Natomiast groteskowość, a może słuchajcie, może nie wiecie do końca, co czai się za tym słowem groteska. Groteska to jest takie krzywe zwierciadło, to jest pokazanie rzeczywistości powyginanej,
Wynaturzonej, przesadzonej, natomiast bazującej oczywiście na realnych sytuacjach, na realnych, nie mamy tutaj fantastyki absolutnie.
śmiesznej, przy warach. To jest takie pokazanie.
Tak, to nie jest bazowanie na fantastyce, tylko na realnych, pełnokrwistych przywarach, sytuacjach i problemach, tak, z którymi rodzina się boryka na swój specyficzny sposób, bo oczywiście tutaj gra zarówno tło i sytuacja, jak i każda z tych postaci, która jest bardzo charakterystyczna i jakby bardzo w tym łańcuchu i w tym jakby perpetuum mobile, które się kręci, bardzo, bardzo znamienna.
Oczywiście, że tak. Tak, natomiast sama groteska jest też o tyle ciekawa, że narratorką tej książki, serii tych książek jest właściwie nastoletnia Maria Kostka, która jest córką swoich rodziców. <laughs> Która jest córką w tej rodzinie. O, tak bym to powiedziała.
Jedyną córką, Danusia po prostu chciała powiedzieć, że jest jedynym dzieckiem, jest jedyną córką, jest ostatnią, póki co, arystokratką, tak, tej rodziny.
Jest jedyną córką. Tak, jest jedyną córką. Dokładnie. I ona jest nie tylko jedyną córką, ale jest też jedyną normalną.
<laughs>
Oczywiście tylko tak się wydaje, no bo my widzimy tę historię, słuchamy tej historii z jej niesamowicie barwnej, wartkiej narracji, bo ona pisze tak jakby właściwie dzienniki, w których żali się na ten swój codzienny, trudny los.
No tak. Tak.
Ale no, po pierwsze, ona...
Opowiada też w bardzo specyficzny sposób, tak? Jakby bardzo, bardzo autoironiczny, ale też bardzo taki sarkastyczny i no i dowcipny przede wszystkim.
Tak, i ona jest nastolatką, więc... Tak, no bardzo dowcipny, bo tam właściwie każdy jej dzień, bo ona to opisuje z datami, to jest takie bardzo udokumentowane wszystko.
I też bardzo takie dziewczęce, prawda?
To jest, tak, to jest po prostu pusty śmiech.
Natomiast
No nie taki pusty. <laughs>
no jest on szalony, więc
To jest to szalony śmiech niosący się, wiecie, po zamkowych komnatach po prostu.
tak, no właśnie i groteskowość całej tej opowieści polega nie tylko w tej rodzinie, ale w ogóle w tym zamku, który jest taki postawiony na głowie, tam nic nie jest normalne. Oni przyjeżdżają, tam zastają służbę, która jest, o Jezu, no to jest w ogóle temat na osobną książkę i
Tak. No służbę, która jakby służy tam od bardzo wielu lat. To jest wierne grono, natomiast grono absolutnie wynaturzone, bym powiedziała, tak.
no to jest jeszcze większa groteska niż ta rodzina, która tam przyjeżdża.
Tak, no mówiąc w skrócie, żeby też wam nie spoilerować, mamy kucharkę, która jest naprawdę doskonałą mistrzynią w swoim fachu. Ma tylko jeden mały problem, mianowicie taki, że bardziej niż gotować lubi też popijać orzechówkę własnej roboty, w związku z tym po prostu chodzi na rąbana i działa również na rąbana, co jest powodem mnóstwa jakby przezabawnych sytuacji.
Zabawne sytuacji, tak.
Mamy ogrodnika, który jest hipochondrykiem do potęgi 180 oraz totalnym niezdarą, który po prostu to jest taka złota rączka ogrodnik, który nie potrafi zrobić nic, a jeśli już robi, to robi tak, że właściwie lepiej, żeby niczego nie dotykał.
Tak. Tak.
No i mamy kasztelana z dziada pradziada, który szczyci się tym, że jego ród jakby jest no prawie że już arystokratyczny,
Prawie.
ponieważ od dziada pradziada funkcję kasztelana właśnie pełnili jego przodkowie na tym zamku. I ma jedną małą wadę, mianowicie jest przepotwornie leniwy, jest zgryźliwym starym dziadem i bojkotuje absolutnie <laughs> wszystkie poczynania swoich chlebodawców do momentu, w którym nie zagrożą mu eksmisją.
Tak. Potwornym.
I wtedy dopiero jest w stanie cokolwiek zrobić.
Dokładnie, tak. Tak. To jest człowiek bojkot.
Tak, to jest człowiek bojkot, dokładnie.
On jakby próbuje rozwalić system bezustannie.
Tak, tak. Tak, więc poza tym, że mamy ten rdzeń rodzinny, który jest, bo przypomnijmy, że jest ojciec właśnie arystokrata, który zderza się z tym rozczarowaniem pod tytułem no nie jest bogatym panem zamku, tylko po prostu musi ciężko harować, tak?
Tak. Nie, nie, nie.
Mamy jego żonę, która jest typową Amerykanką, bardzo przerysowaną, którą właściwie, która totalnie nie może nauczyć się czeskiego, co też jest jakby taką znamienną jej cechą, ponieważ no, z tego śmieją się absolutnie wszyscy od rodziny przez turystów.
Ma wieczne długi. Bardzo przerysowaną. Tak, tak, tak.
I którą jakby jedyną rzeczą, która ją kręci w tej sytuacji, jest to, że po prostu ona będzie arystokratką jak księżna Di i trzeba do niej mówić po prostu tak, i trzeba do niej mówić pani hrabino i to jej właściwie wystarczy, tak?
Tak, znaczy to jest w ogóle jej obsesja.
No i mamy Marię, która w założeniu jest normalna, aczkolwiek niesie takie brzemię swoich przodkin, mianowicie dwie poprzednie Marie, jak głosi rodzinna historia, nie dożyły dwudziestki, ponieważ jedna była alchemiczką i wybuchła wraz z połową <laughs> zamku podczas eksperymentów, a druga również zginęła tragicznie.
<laughs> Tak, tak. Natomiast każda z tych...
Po prostu. No i Maria ma szansę również jakby dołączyć do ich grona, więc tego się boi.
Znaczy Maria ogólnie no.
Tego się boi i to nad nią wisi. Widmo tego, że po prostu nie dożyje dwudziestki, a ma, przypomnijmy, lat 19.
<laughs> Więc rzeczywiście ten koniec może być bliski. Każda z osobowości w tych książkach to jest po prostu niesamowite indywiduum, które mogłoby dostać swoją własną powieść.
<laughs> Powieść. Tak.
Skrojone są te postaci naprawdę po mistrzowsku, więc Evžen Boček no tutaj popełnił.
Tak, ale też... Tak, ale Boczek też jest takim mistrzem, wiecie, opisu groteskowych sytuacji. To znaczy absolutnie każda najzwyklejsza czynność po prostu pod jego piórem zmienia się w jakiś katastroficzny po prostu ciąg zdarzeń, który właściwie przywołuje kolejny, tak?
Mhm.
No bo jakby skutkiem, tak, po prostu skutkiem jakiegoś wydarzenia jest kolejne wydarzenie i tak naprawdę no, od początku do końca co stronę właściwie jesteśmy świadkami jakiejś totalnej katastrofy, która rodzi się właściwie z banału, tak?
Tak. Oni przyciągają katastrofy.
I to jest super.
I przede wszystkim absurdu, bo tutaj absurd goni absurd, tylko że absurd jest jakby taką codziennością.
No i absurd. Tak.
Natomiast jeżeli w ogóle mówimy już o tych rodzinach groteskowych, no to tak, nie chcemy tutaj Was zanudzać przykładami, które dobrze znacie, natomiast ja czytając Arystokratkę, no nie mogłam się opędzić od tego porównywania do Tanga Mrożka, który jest taką klasyką, bo mnie tam osobiście pasuje wszystko. No, panowie być może nie czytali siebie nawzajem, <laughs> domyślam się.
No na pewno czytali i się inspirowali. <laughs> Nie, no pewnie, że tak.
Znaczy, myślę, że gdyby Evžen Boček poznał tango, a może poznał, no nie wiem, on bardzo lubi Polskę, bywał tutaj i myślę, że na pewno ktoś mu o tangu Mrożka powiedział, zresztą to jest też dzieło, które zyskało międzynarodową sławę. Natomiast tam są takie groteskowe motywy rodziny, które się powielają. Motyw pierwszy jest taki, mamy rodziców, którzy są niedorozwinięci emocjonalnie.
Którzy totalnie wypaczają rolę rodzica i następuje taki smutny przewrót, smutny, bo to jest śmiech przez łzy, czyli to Maria staje się rodzicem swoich rodziców i w Tangu Mrożka jest dokładnie ta sama sytuacja. Tam też dziecko próbuje pilnować swoich rodziców, co oczywiście no, musi mieć opłakane skutki.
Ale zobacz, ten sam motyw teraz mi na przykład Ferdydurke też przyszła, tak? Kultowa oczywiście
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Tak.
Ferdydurkę kultowej już w dwudziestoleciu, tak?
No właśnie, więc...
Jakby tak na naszym polskim gruncie. A jak myślę na przykład o czymś ulubionym, współczesnym, co po prostu jakoś tam w mojej bibliotece, no to od razu nasuwa mi się oczywiście Nepomucka, bo jeśli będziecie mieli okazję sięgnąć po jej książki, mam na myśli ten cykl o Busiu, tak?
<laughs>
To właściwie to jest kilka powieści od dzieciństwa głównej bohaterki, narratorki do jej właściwie no, późnego już wieku zaawansowanego.
Mhm.
I absolutnie w każdej z tych książek obok jej perypetii mamy jej rodzinę, czyli matkę, która jest podporządkowana absolutnie szalonemu, rozpitemu, cudownie absurdalnemu ojcu, tak?
No właśnie.
I to po prostu, i ona rzeczywiście im matkuje, ojcuje, ona właściwie uwalnia się od nich i cyklicznie wracają jak bumerang w jej życie w zupełnie różnych sytuacjach.
Dokładnie. Mhm.
Więc jakby ta groteskowa rodzina, myślę, że ten motyw jest po prostu jakby nie tyle prosty, bo on jest bardzo powszechny, tak?
Tak, no i właśnie to mnie tak ciekawi.
Bo to jest tak, łatwo po niego sięgnąć, ale zrobić z niego taki majstersztyk, tak?
Tak.
I przetworzyć go na nowo mogą po prostu najlepsi.
Mogą najlepsi, najlepsi. Mhm.
I myślę, że zarówno Boczek, nasz ulubiony pan o wdzięcznym nazwisku Boczek, jak i no oczywiście nasi mistrzowie klasyki, jak i Nepomucka, jak i na przykład, oczywiście trochę może tu pojadę po bandzie, ale pojadę, na przykład Musierowicz, tak?
Boczek. Tak, tak, tak. Dajesz. Oj, no też oczywiście, że tak.
Która oczywiście swoją Jeżycjadę kultową też oparła na perypetiach rodzinnych i w tej rodzinie właśnie jest tak, że jest absurd, ale też jest jakby każda postać jest tak krwista, jest tak fajna, jest tak przemyślana i te postaci świetnie na siebie też wzajemnie działają, tak?
Tak, tak. Jest absurd. Tak. I też trzeba od razu dodać, że tworząc tak świetną, groteskową rodzinę w swoim dziele, natychmiast podbija się serca czytelników, co ma jakby dowód w każdych z tych wymienionych dzieł, tak?
Oczywiście. Tak, zresztą myślę, że każdy właśnie tak jak, wiecie, tak powiedziałam trochę mętnie, bo przeziębiona jestem na początku, każdy rodzinę kiedyś miał, ma bądź będzie miał. I na pewno zawsze jak czytamy coś takiego, jest to taka forma autoterapii, tak? Bo sobie po prostu obśmiewając czyjąś rodzinę, możemy się pośmiać ze swojej na przykład. Myślę, że to jest bardzo zdrowe i powinno tak być.
Uważam, że groteska, że te groteskowe rodziny, takie obśmiane i właśnie takie absurdalne, niosą w sobie to drugie dno, tak?
Znaczy, oczywiście, że tak. Nie no, oczywiście, że tak.
Taki tragizm też, no.
No, najbardziej jeszcze wracając, najbardziej jaskrawym przykładem jest właśnie Ferdydurke chociażby, tak? Gdzie śmichy, chichy, a tak naprawdę dobrze wiemy, że za tym kryje się kawał jakby poważnej refleksji, tak?
Dramatu, no.
I dramatu.
Zresztą no, w tangu jest tak samo, tak?
I zazwyczaj jest tak, że no, obśmiewamy coś, co nas boli.
No, dokładnie.
Po prostu.
Czyli wyolbrzymione. Okej, słuchajcie. Z dzieł literackich poleciliśmy Wam Arystokratkę jako remedium na całą jesień, jako świetny przykład wykorzystania motywu groteski rodzinnej. Mamy oczywiście klasyków, których pewnie dobrze znacie, ale może będziecie chcieli do nich wrócić. Mamy Nepomucką, mamy Musierowicz. Tak się zastanawiam, czy Lesio też w to nie wejdzie? I cała ta groteskowość, pewnie tak.
No wejdzie. Trochę wejdzie. No, tych przykładów jest mnóstwo. Można mnożyć, można dzielić.
Tak, ale tych perełek znowu nie ma aż tak dużo, bo jak przeglądałam sobie te motywy w książkach, które czytałam, to
Ale tak, oczywiście, no bo tak jak ci mówiłam, to jest bardzo popularny motyw, ale wykorzystanie go w taki sposób jest sztuką, tak? I
znaczy ja w ogóle uważam, że doprowadzenie czytelnika do spazmów śmiechu to jest największa sztuka.
tak. Tak, kocham.
Nie jest wielką sztuką doprowadzić do płaczu, bo jakby jesteśmy emocjonalni i...
Oczywiście. Tak, bo jakby rozśmieszać jest najtrudniej, tak? To tak jak wiesz.
Tak, natomiast tutaj mamy mistrzów, którzy potrafią to robić.
Tak, zdecydowanie.
Zresztą Evžen Boczek jest absolutnie w wielu czeskich teatrach wystawiany. Teraz jest już jego książka.
Chętnie bym go poznała osobiście, wiesz, myślę, że może być zabawnym gościem.
Przyjeżdża do Polski, kto wie, może zawita do Warszawy. Na razie wiem, że miał trochę na Śląsku tour. Zresztą moja przyjaciółka podarowała mi dziennik Kasztelana z jego autografem.
Boże, dlaczego ja jestem pominięta w tym ważkim fakcie?
Ale słuchajcie, no wiemy, że Evžen Boczek...
Może dlatego, że poznałam Boczka teraz dopiero, ale już go bardzo kocham.
No słuchajcie, ja też go kocham, chociaż dziennik Kasztelana kiedyś przeczytasz, zobaczysz, że to jest trochę inny klimat. Natomiast cały czas świetne pióro, więc jakby dla mnie...
Dla mnie może napisać nawet o rodzinie, wiesz, Adamsów. O.
O, właśnie, a nawiązując.
Patrz! <laughs> No właśnie, bo oczywiście książki książkami, ale
Poważna literatura poważną literaturą, ale my kochamy.
okej, ale tak naprawdę każdy lubi sobie czasem walnąć seans filmowy <laughs> zamiast tonąć w lekturze.
Tak, dlatego pomyślałyśmy, że trochę zmiksujemy to i zelżymy tych klasyków.
Jakkolwiek byłaby zabawna i śmieszna. Tak. Wiecie, czasem jesienią trzeba się walnąć na kanapę, przykryć Mrożek, zaraz się zmrozi Mrożek, jak przyjdzie styczeń, zobaczysz, będziesz miał mrożka.
Wiecie, no może jesienią Mrożek albo Gombrowicz to nie. W każdym razie mamy dla Was.
Taki, wiecie, żarcik językowy, trochę siermiężny, ale pamiętajcie, że jestem na polopirynie. <laughs>
Okej. Ale mamy teraz co dla naszych widzów? Dwie świetne propozycje, bardzo różniące się.
No tak. O groteskowych rodzinkach.
Jedna super na czasie, druga bardzo znana, którą pewnie wszyscy widzieli, ale do której każdy chce wracać.
Oczywiście.
I pewnie ty zaczniesz.
No zacznę. No, rodzinka Adamsów. Któż nie zna, któż nie słyszał?
Ekranizowana chyba dwukrotnie, jak nawet nie trzykrotnie.
Tak, tak, tak.
Czyli no jakby
No, tak naprawdę, wiecie, nie ma co się rozgadywać na temat fabuły, nie ma co się rozgadywać na temat tego, czy to jest fajne, czy jest niefajne. To jest po prostu klasyka. Jak ktoś nie widział, to jest trąba.
jak ktoś może wrócić. Natomiast gdyby tak spojrzeć na to tej strony groteskowej, to tam są te wszystkie, te schematy są powielone, tak?
Dokładnie. Ale tam tak samo wszystko, oczywiście. Tak, tam wszystko działa.
Są rodzice, którzy no nie do końca pełnią funkcję rodziców.
Tak. Dokładnie.
Są dzieci
Mamy dzieci, które są po prostu
szalone, absurdalne.
szalone, ale też są tak bardzo mrocznie dorosłe. Zauważyłaś, to po prostu dzieci są...
Tak, one nie wymagają wychowywania.
Nie, nie, one wychowują właśnie, one po prostu ten.
<laughs> No właśnie.
No i mamy tego takiego wuja, tak?
Znaczy tam w ogóle jest dużo członków rodziny i tutaj...
Szalony. Tam dużo jest rodzin, tak. I oni się tak fajnie właśnie działają na siebie. To jest w ogóle niesamowite, że tak naprawdę z jednej strony trochę nas wpuszczają w tą swoją, a tak naprawdę oni mogliby tam sobie działać, a my...
Znaczy myślę, że tą różnicą, jaka jest pomiędzy rodziną Adamsów a tymi rodzinami literackimi, jest to, że no oni się naprawdę kochają.
No tak.
No i założeniem scenariusza jest po prostu taka czysta rozrywka. Tam jakby nie ma takiego...
Ale ja myślę, że te literackie nasze rodziny też się bardzo kochają.
No, czy w tangu Mrożka się tak kochają?
No dobra, tam co ty z tym Mrożkiem? Mrożek to jest mądry człowiek, klasyka i to nie jest takie śmieszne, jak ci się wydaje.
No nie wiem, no dla mnie to jest po prostu...
<laughs>
<laughs>
To nie ma być śmieszne. To ma być właśnie, że się nie kochają.
No nie ma, no.
A ja mówię na przykład, że tak, że u Boczka wszyscy się kochają, no.
No tak, tylko tam jest ta miłość taka bardzo wyniszczająca, no umówmy się, tak?
Dla ciebie wszystko jest wyniszczające ostatnio.
Słuchajcie, no widzicie, jak można różnie odebrać dzieło literackie, no.
Po prostu śmiej się.
Ja się śmieję, ja absolutnie czytając Arystokratkę Boczka, ja już to mówiłam w recenzji, robicie to na własną odpowiedzialność, jeżeli będziecie to czytać w tramwaju, albo w autobusie, albo w metrze, bo no, te salwy śmiechu są nieuniknione.
Po prostu się śmiej. Ale w rodzinie to też jest trochę smutno, bo oni są tak naprawdę na siebie skazani. To jest bardzo smutne.
Słuchajcie, tak, dlatego że każda groteska, no...
Czy oni mają szansę? No właśnie, zobacz.
Poza tym każde hollywoodzkie dzieło musi w sobie mieszać różne emocje.
No i miesza, no.
Natomiast na jesień jest to fantastyczna rozrywka taka, to jest, słyszałam kiedyś takie określenie rozrywka instant, czyli po prostu włączasz, zalewasz, oglądasz i świetnie się bawisz.
Tak. Bo jeszcze tak mi przyszło do głowy, co łączy te wszystkie nasze rodziny? One są takie trochę, mają taki pierwiastek potworka.
No mają stworek, potworek.
Tak? No właśnie, stworek potworek. I twój serial też jest o stworku potworku.
Act casual.
A właśnie, tak.
Danusia wam powie o serialu, bo Danusia jest królową Netflixa i poleci wam coś w temacie. Coś fajnego.
Tak, słuchajcie, ponieważ zdaję sobie sprawę, że weszliśmy wszyscy na nowy poziom kinematografii, mamy dostępy do...
No prawie wszyscy.
Ty też masz Netflixa, masz HBO dostęp, twój mąż dba o to, abyś miała dostęp.
Ja nie używam.
Czasem używasz.
A poza tym organy nieużywane zanikają.
Czasem używasz.
No dobrze.
Natomiast ja jestem fanką dobrych seriali.
Jeśli jesteście szczęśliwcami, którzy mają czas używać, Danusia wam poleci coś ekstra.
Nie, że czas. Po prostu trzeba znaleźć tą niszę i moment na to, żeby coś pochłonąć.
Dobrze.
Natomiast ja myślę, że jesień sprzyja czytaniu książek, oglądaniu seriali i filmów. I kiedy mówimy o rodzinach groteskowych, kiedy mówimy o rodzinach totalnie absurdalnych i powykręcanych ze wszystkich możliwych stron, to mnie się od razu nasuwa jeden z moich ukochanych seriali, czyli SantaClaritadiet, czy też Diet? Diet to chyba się czyta. Trudny tytuł.
Ja bym sobie to musiała zapisać, żeby odnaleźć.
Tak, tytuł jest trudny, natomiast <laughs> mamy tutaj dokładnie te same schematy, o które sobie opisaliśmy, przełożone na amerykańską rozrywkę bazującą w ogóle na totalnych motywach, może nie od czapy, ale takich <laughs> zaskakujących. Główna bohaterka w dosyć nietypowych, nieznanych okolicznościach zamienia się w zombie. Wydawać by się mogło, że no, nie wiem, jest to dramat, no jest to jakiś tam jej dramat, natomiast to sprawia, że życie jest to jakiś tam dramat, no.
Nie no, jakiś tam dramat jest, ale bez szału, nie no spoko, <laughs> każdy się może zamienić w zombala.
Ponieważ jest to świetna komedia, to tak, ona jakby no, na początku jest dosyć w szoku, natomiast okazuje się, że no, to zmienia całkowicie życie jej rodziny, jej życie.
No okej.
Ona jest, przedtem była agentką nieruchomości, która świetnie sobie radzi. No i cóż, zostaje tą agentką nieruchomości, ale będąc zombie. Oczywiście fakt bycia zombie powoduje szereg przeróżnych, absurdalnych sytuacji, natomiast skupiamy się na jej rodzinie. Jej mąż zostaje przy niej, kocha ją na zabój i postanawia ją wspierać.
No na zabój, dobrze powiedziałaś.
Kocha ją na zabój, tak.
Bardzo.
No jakby okazuje się, że paradoksalnie ta sytuacja naprawia ich małżeństwo i zaczynają radzić sobie lepiej.
Bo odpalę Netflixa.
Natomiast ciekawy też tutaj jest ten sam motyw córki, która właśnie przez moment staje się bardziej dorosła od swoich rodziców, bardzo chce brać udział w tym całym zamieszaniu, nie chce być odtrącana. Rodzice teoretycznie oddzielają ją od tych historii, tego co muszą robić, żeby przetrwać, a ona bardzo się przeciwko temu buntuje. No i właśnie, bunt to jest coś, co znamy ze wszystkich groteskowych powieści. Bohaterowie próbują się buntować zazwyczaj bezskutecznie.
Ona staje się zaskakująco dojrzała, ale z drugiej strony jako córka bierze cały czas udział w tym takim absurdalnym kole tych niesamowitych sytuacji śmiesznych, bardzo lekkich, fajnie wymyślony scenariusz oparty na
Ale jest w tym smutek.
no troszeczkę smutku.
No bo w końcu matka jest zombie.
No matka jest zombie, tak. No tam jakby mamy przede wszystkim też śmianie się z samego motywu <laughs> śmierci, no. Co jakby, no śmierć bywa zabawna, jeżeli dobrze to wymyślimy i umotywujemy.
No bywa. Nie, bo to, a zobacz, znowu wracamy do naszej wspaniałej, genialnej myśli, że jak czegoś się boimy, coś jest trudne, to najlepiej to obśmiać.
Dokładnie, tak.
Cóż za puenta. <laughs>
Tak, i cały serial jest, chociaż jest to, tak jak mówię, bardzo amerykańska, prosta, niewyszukana rozrywka. Trudno upatrywać tutaj arcydzieła kinematografii, chociaż świetnie zagrany i świetnie napisany. No to jednak te motywy, one się po prostu, one same wskakują z automatu, tak? Ta groteskowa, to się po prostu kręci i absurd zawsze jakby bawi tak samo.
Kręci się po prostu. Mhm.
Jakby, no ja jestem absolutnie fanką i polecam Wam, jeżeli chcecie sobie uzupełnić swoje groteskowe rodziny w swoim wachlarzu popkulturalnych różnych odsłon, to przy tym będziecie się bawić świetnie. 3 sezony, do zobaczenia, myślę, na spokojnie w 2 tygodnie.
Ja myślałam, że mówisz do zobaczenia już. <laughs>
W 2 jesienne tygodnie.
Do zobaczenia.
Słuchajcie, paradoksalnie naprawdę jest bardzo trudno znaleźć zabawny serial. No ja szukam i szukam i wszyscy wieją smutem. A tutaj po prostu jest ta groteska, ta rodzina, ten pomysł po prostu tak fajnie zrobiony, że no.
Widzisz, bo dobry motyw.
Dobry motyw, tak.
Widzisz, dobry motyw. Dobry motyw, dobrze przetworzony, działa, kręci się.
Działa jak natura chciała.
Kręci się, jest śmiech. No i o to chodzi.
Tak. Słuchajcie, z naszej strony to wszystko. Zostawiliśmy Wam kilka, myślę, ciekawych propozycji.
Może macie jakieś dla nas na przykład. Takie, że po prostu macie jakąś taki pomysł na super groteskową rodzinkę filmową lub literacką, o której nie wiemy, a mogłaby wzbogacić nasz wachlarz popkulturalnych inspiracji.
Tak. To bardzo chętnie, bo szukamy. Szukamy i wbrew pozorom, tak, wbrew pozorom naprawdę nie ma aż takiego ogromu tych zabawnych propozycji.
Tak, tak, bo chcemy się śmiać, bo jesień jest smutna. Ty to jesteś jednak pesymistka.
Po prostu ja tego szukam, bo ja rzeczywiście odczuwam potrzebę tej lekkości.
No tak, to prawda. Rozweselenia się, ja wiem.
No właśnie o tej porze roku. No, nie jest to chyba nic.
No ja to aż takiego parcia nie mam, bo raczej szukam, wiecie, rozpaczy, smutku i dna, nie? Ale
Ja myślę, że SantaClaritadiet byłaby jednak dla ciebie takim, no słuchaj, no tam jednak paramy się śmiercią, no, co jest w jakimś sensie.
tak, tak. No bardzo chętnie obejrzę,
Jest tam też trochę takiego rozważania o w ogóle życiu człowieka.
jak już za najbliższe 10 lat zrobi mi się trochę luzu w grafiku czasu prywatnego, to chętnie Się zapoznam.
Trzymajcie kciuki za Arletę, a my żegnamy się i do kolejnego jesiennego odcinka.
Do zobaczenia, cześć.
Pa!